Wasze pierwsze niepowodzenie w dzieciństwie, które pamiętacie do dziś.
O.
Taka jakaś porażka, jakieś coś, co cię...
Ja pamiętam.
No dajesz. Nikt tego oczywiście nie słucha, między nami, prywatnie.
Co?
Na
<laughs>
To znaczy,
szczęście.
Tylko my.
ja pamiętam, miałam jakiś wierszyk do powiedzenia w kościele, taki, nie wiem, pani katechetka mi zadaje. Ja nie miałam sześć, siedem lat, nie wiem, ale po prostu byłam tak zestresowana, że w połowie wierszyka zaczęłam na rybkę wierszyk mówić, jakieś bzdury tam zaczęłam peplać. Ja patrzę, na freestylu leciałam na grubo w tym kościele i po prostu ja tylko patrzyłam na moją mamę, jak ona tak z takim uśmiechem, ale...
Na freestylu?
<laughs> Dziecko, co ty robisz?
No trudno, <laughs> córeczko.
No trudno, może następnym razem się uda. Tak, ale także, ale wiecie, ja teraz jak z perspektywy na to patrzę, to pewnie jakbym była widownią, to pomyślała, o Jezu, jaka urocza mała dziewczynka
No tak, że
No tak, co, coś tam
pogubiła się.
zamiast się
sobie paplę.
A ja
zablokować, to jest...
No.
myślałam same najgorsze rzeczy, Jezu, co ja zrobiłam? Chciałam się zapa- zapaść pod ziemię. Ale no, ale słuchajcie, no jesteś...
O, to tam się, na, tam się narodził duszek wstydzioszek mały w Cleo pewnie i trzeba było go wywalczyć potem.
Tak, wstydzioszek, dokładnie. No ale no, wiecie, no też takie sytuacje też budowały moją
Mm.
Mm, no o tym mówię
niepewność siebie. No to,
Oczywiście.
właśnie, o tym mówię.
No tak.
to, to my nie walczymy tylko i wyłącznie o tą pewność siebie, ale te potknięcia czasami nas cofają o ten krok do tyłu, nie?
Tak jest.
Mhm.
Tak,
No i to jest...
Także...
tak, że boimy się, nie, nie lubimy tego uczucia, więc się automatycznie
Mm.
Cofamy, no, zamykamy.
cofamy i zamykamy.
No ale to jest też nierozerwalna droga. No to wszystko musi być, te potknięcia muszą być po prostu.
Tak,
Oczywiście.
Pewnie.
tak.
Także...
A wy chłopaki? Dobra, Alek, a ty?
To, Tomuś, jakieś masz
No ja pamiętam,
<laughs>
niepowodzenie?
ja pamiętam dobrze, bo chór, z którym tam próbowałem śpiewać w podstawówce, um, miał wyjazd do Malborka i miał być ogólny wyjazd i śpiewanie i ja dostałem bodajże guzków śpiewaczych wtedy. To była jakaś szósta, piąta klasa podstawówki i mnie wywalili z tego chóru.
Właśnie mi się przypomniało moje. Nie?
Tak?
I ja płakałem, bo ja
Ja szukam.
Ale czemu cię wywalili?
tak chciałem w ten chór.
Tyle tego.
Guzki śpiewacze miałem na gardle.
No to przez to cię wychwalili?
I tak żałowałem, tak po prostu mi było wtedy przykro i tak chciałem tam pojechać, że mm. chyba zacząłem śpiewać.
A to teraz mi przypomniałeś tym chórem moją traumę z dzieciństwa, którą
Okej.
Bo to było takie jeszcze o,
miałem zablokowaną.
Aha, rozumiem.
Też akcja jest w chórze, mieliśmy chór szkolny i występ w Filharmonii Wrocławskiej. I pani od chóru powiedziała, ubierzcie kolorowe t-shirty, a na dół spodnie od garnituru czarne, żeby wszystkie dzieci wyglądały jak zespół, czyli czarny dół i kolorowa góra.
Domyślam się, dobra, no.
Ja nie miałem garnituru. No nie miałem, po prostu nie było budżetu na garnitur, to nie było w
<laughs> Budżetu.
To nie było.
pierwszej potrzebie, żeby mieć garnitur dla dziecka.
Dokładnie.
No tak.
I ja mówię, mama, ale ja potrzebuję czarne spodnie. Mama mówi, to weź najciemniejsze dżinsy, jakie masz, będzie na pewno dobrze. I ja z taką intencją, przecież będę mieć najciemniejsze dżinsy, nie będzie źle. A ja stałem na środku w pierwszym rzędzie, według tego schematu.
No tak.
No i jest próba i pani do mnie, Baron, dlaczego ty nie jesteś przebrany? Ja mówię, no jestem przebrany. A gdzie masz czarne spodnie? Ja mówię, no nie mam czarnych spodni. I oni mnie, słuchajcie, usunęli z występu za spodnie.
Ze względu na spodnie.
I ja przy tych trzydziestu dzieciach też czułem takie poczucie wstydu i odrzucenia.
No.
Ojej,
To
I tak.
nie.
podobnie, podobnie.
Ojoj.
Nie.
No.
O! <laughs>